Слава Ісусу Христу, вітаю, збрати і сестри. Сьогодні 28 жовтня, і сьогодні свято Святих Апостолів Симона і Тадея. двох апостолів, свідків Ісуса, мучеників. І саме чуємо Слово про покликання апостолів, між іншими теж і наших двох героїв. Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися, I prowidził na modlitwę do Boga. A kiedy nastał dzień, win pokłykał swoich uczniów i wybrał z nich dwunacetich, jakich i nazwał apostołami. Simona, jakiego nazwał Petrom i Andrię, brata jego, Jakowa i Joana, Filipa i Bartolomeja, Mateja i Tomu, Jakowa Alfejewoho i Simona, zwanego Zelotą, Judu Jakowoho, ta Judu Iskariotskiego, jakich stał z Зійшовши разом з ними, він став на рівному місці, також була велика юрба його учнів, та безліч народу з усієї Юдеї Єрусалима із Приморського Тера і Седона, які посходилися послухати його, і зселитися від своїх недух, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний натовп натов намагався. dotrwał się do niego, bo z niego wychodziła syła i ozdrowiała wszystkich. Tak, też nas wyraża, zaraz na początku, że Jezus moli się przed pokłykaniem Apostoli, można skazać, że każde pokłykanie, pokłykanie każdego z nas ma swój początek w molędze Jezusa. Jezus prosi, to Jezus modli się za nas, zastupa się za nami, jak ten e, adwokatus e, prosi dla nas, prosi e, życia. i życie. Jezus wybiera nas na Apostolów. Jest dwie jakby, grupy ludzi, jakby je za Jezusem. Jest NATO i jest APOSTOWY. Apostolstwo mm, niemożliwe bez uczniówstwa. Na początku znaczy, uczy, apostoł był uczniami, w nich formował, nauczał ich. I późniejsze, kiedy one zrozumiły, Ewangelii, posyła je, ewangelizować. I tak jest z każdym z nas. My, pierwszą osobą, ty uczniami, też w seminarii Монахи священники, сестрички теж мають свою формацію монахання. Пізніше ми стаємо свідками ми можемо євангелізувати інших. Серед апостолів були різні особистості. Були там рибалки, був митник знаємо, був люди з сіл і з міст. Ale najbardziej wrażają mm, taki charakter ludzi z, z różnych e, krajności, można powiedzieć. Weźmiemy na przykład Mateja, apostoła i Simona, samego, jakiego dzisiaj wspominamy na przywisko Zelot. Matej e, był zradnikiem swojego narodu, był kolaborantem, Pracował dla Rymlana, zbierał grosze dla Rymlana, dla zarobników. To tak jak kolaboranty z jakimi można pracują, na żal z rosyjskim agresorem. Natomiast Simon był zalotem. co była taka polityczna partia, takie ugrupowanie, jakie boroło z Rymlanami. Oni marzyli pro zależną drżawu nawet organizowały zbrojni napady na rymskich soldatów. Wbywały ich też, zwyczajno. I tu, zobaczcie, w odniesieniu do jest ten kolaborant i ten patriot, można powiedzieć, wybranego narodu. w historii Ukrainy jak raz dużo, takich można porównaniuznaczyć. Na przykład Roman Laba pisze w komentarz, że możemy wziąć na przykład, soldata radzieckiej armii i, i biłca upa. I one razem w jednej wspólnocie <grytane> obiednani. I oni mają trząsami i, i propowidłować. Słowo Boże, nie, co jest taki Jezus może takie zrobić, poludskie ceny możliwe, nie? tak ubedną ludzi, Jezus i chrzestie, możliwe ubednienia. I Jezus zaprasza, pisz nam modlitwy, zaprasza takich słabych ludzi do do spilnoty, do do apostołów. apostoli. Też on jest słaby, nie oznacza, że. Існує якийсь дозвіл на гріх воні церкви Ні. те, що вони слабкі, означає, що з таких крихких, слабких людей, з такого слабкого матеріалу будується церква. І це чудо це можливе, тому що Дух Святий діє теж. І... Ті апостоли вони мусили пройти через певні випробування. Пам'ятаєте, в Капернаумі, коли Ісус почав проголошувати своє навчання про Євхаристію, казала важка ця мова. І тоді Ісус теж коли деякі почали відходити з його учнів, Ісус каже до, до апостолів, а Ви теж хочете відійти. Вони каже, а до кого ми підемо? Ty masz Słowa Życia Wiecznego. E, to mu teraz powiedzieć, że za Jezusem idą uczni, no, późniejsze apostoły, i idą na Na to obce takie ludzie, którzy szukają zawsze sensacji. Oni też idą w cerkwi, oni przychodzą do chramu, czas od czasu, są lekkie ważko. Oni zawsze szukają, żeby tak przyjemnie, żeby rozsłabić się. Літургія має бути така комфортна, гарна музика, гарний спів. Вони все критикують. Нам їм не подобається, Воно може поміняти храм на інший. Шукають такої естетики, щоб було файно, приємно і так далі. Звичайно, розраховують на чудеса, вимагають їх від Бога навіть. I ten natór, on później odchodzi, on nie jest wierny, on nie gotowy życia winnać. A uczni i apostoły, to ci, którzy przebywają w słowie Jezusa, oni serioznie stawiają się do nauczania, to oni idą za Jezusem, ślachem Jezusa, i oni gotowi iść przez próby. Widzicie, apostoł Krymian, wszyscy oddali życie młodzieńskiej śmierci, umierli także, że waczne, tak po czasach, jest tak, tak jest też jest, I Dzisiaj tak czasem gdy nad, na jakich ludzi, przychodzą do cerkwy, to one tak obureni, szokowani, że cerkwa, one taka suczasna, że cerkwa, jeszcze e, zabornia i te aborty na przykład, cerkwa krytykuje życie bez winczania. Wień, winczenia, cerkwa krytykuje dość lubny seks jak tak można, że pominiały się czasy, że, że trochę no no, cerkwa jako tak neosocjalna, one by zrobiły reformę cerkwi, trochę. co sam to. w innych chodzi, żeby było fajno i e, przyjemno, ale zabuły,ż że wiara nasza stawia nam wymowy. I uczni, one idą za Jezusem, tak, one Jezus ich formuje. А пізніше апостоли, вони ж дозріли до того, щоб віддати життя заради Ісуса і про це йдеться. Щоб не бути таким натовпом, який тільки шукає розваг, але були вірними учнями Ісуса, послідовниками Ісуса. Будь Сьогодні таким, попроси Ісуса, щоб укріпив Тебе. Він молиться за Тебе, Він заступається до Отця за, за тобою. Він дає тобі. В Євхаристі, неймовірну благодаті, на молитві, коли читаєш Біблію через Духа Святого укріплює тебе Бог. І ти, ти можеш, так як апостол, як сьогодні, сьогоднішній покровителі, ти можеш життя віддати на Ісуса, навіть якщо не помреш мученською смерті, бо так не мусить бути: ти можеш віддати життя Ісусові. Хай так буде. Слава Ісусу Христу!